Peggy eighteen.
Laws. They said an army of good cops couldn't bring 'em down. Welcome to the new Wild West.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Manik, witam was w kolejnym odcinku Call of Juarez The Cartel. Kontynuujemy naszą przygodę z, nasz, z naszą laską kochaną i Edim, który wcześniej był, był Jesusem, po polsku Jezus, tego po prostu tak przetłumaczyli, i gorącą laską, która parodowała w sukience. Mam nadzieję, że widzieliście poprzedni odcinek. A więc zaczynajmy. Rozpocznij misję. Znowu będzie gadanie standardowo. Jak każda misja. A nie, jednak nie. Uuu. Punkt kontrolny. O, Samsung. Tak?
Ben, Ben, wake up!
O, somewhere coś tam.
What?
Przecież my nie śpimy. What the fuck? Aha, schyl się.
Damn!
Fuck.
Hey, are you assholes still alive in there?
Evans.
Gangster. Huh.
Evans, wake up.
Come out with your weapons. You got twenty seconds or we tear this place apart.
Hey, we got Jesus in here, assholes. You want to kill him?
Yeah, we got someone who's been watching you for a while, eh? So we know you're full of shit.
Huh. Lol.
Ben, Guerra, you still breathing?
Can you get them?
No.
Not all of them.
fifteen seconds, ese.
Give me a fucking break, S A.
Fuck you, bitch! Dobra, lepiej uciekajmy stąd. Eddie! Fuck!
Lie down! Flat!
What's going on in there?
Przecież... LOL. Jak mam uciec?
Get him off of us!
What the fuck?
Evans!
Przecież Evans, co jest?
Kicking your ass old school.
Fuck this shit. Dobra, chyba żyjemy. Chyba odjeżdżają. Nie jest źle.
Jesus Christ!
What the fuck?
What do they have out there, man?
Co się stało?
Evans!
Nic nie widzę.
Building down with a goddamn wrecking ball.
Fuck, burzą budynek.
Move!
Spieprzamy stąd.
Evans, we gotta get the... Now, run! Through there!
Fuck. Ale jak stąd uciec? Wydostań się, tutaj.
Watch out on the left!
O, kolejna ściana padnie?
Run to the end of the hallway! Evans, we'll meet you at the rear of the building.
O, przedmiot specjalny. Przedmiot specjalny ważniejszy. Otwórz, super.
Shit, hold on!
LOL.
We're coming for you!
Eee, coś tu jest ciekawego? Nie, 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 nie. Warto zawsze przeszukać. Eee, coś, nie wiem co to jest. Przedmiot specjalny, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Okej. Okay. O! Żyjemy. Grubo. A teraz by się przydało skurwieli zabić. Ah.
Giń, no. Patrzcie, co to było? Co to u diabła mało, miało być? Mogę tutaj wejść? Nie mogę, szkoda. O Jezu! Ja cię! Fuck, wstawaj! Wstawaj! God damn!
Everybody ready.
Dobra, pędzimy dalej. Aaaa. Nie jest źle, nie jest źle. O! Giń. Fuck you, Dolan. Dobra. Let's go. E, przedmiot specjalny. Nie, okej. Wiem, że czekasz. Ciekawe, czym oni go burzyli, jak tutaj nie ma nic. What the fuck? Jaka, jaka ta gra jest słaba, ja jebie.
We gotta get to Jesus. Let's go.
Jaka ta gra jest kurwa słaba. Mogę coś podnieść? A, tylko fala. Fuck this. O, mam aż trzy granaty niesamowite. Aha, tutaj coś burzyli niby. Czy oni wjechali w to kurwa samochodem? Jezu. Dobra.
They're already here.
Bardziej się zawieść nie dało.
We gotta get to Jesus before they do.
Żryjcie granat.
Watch out for the civilians.
Out of the way, out of the way.
Dwa granaty im puściłem, powinno mi wystarczyć.
Police, get down.
Giń.
F B I, stay down.
Don't let him out of here.
No nie, zostaj zabity.
They're already here.
Fuck.
We gotta get to Jesus before they do.
O, ranek.
Watch out for the civilians.
Out of the way, out of the way.
Gincie gnoje.
Police, get down.
Granaty w dupę.
Stay inside, people.
I'm not suicidal.
Police, get down!
Mogę to wejść? Mogę to wejść? Mogę to wejść?
T E A, stay down.
Fuck yeah. Eee... Bonusy, bonusy, gratisy. Otwórz. Toilet. Hi. A, czyli w takich tych jest... Użyj? Aha, dobra, woda. Yy, użyj. Cześć. Aha, ja tutaj wszedłem, okej. Żadnych przedmiotów specjalnych, chyba was pogrzało. Cześć. No to jest kibel, to jest nieważne. Yy, kolejny pokój. Przedmiot specjalny? Nie, please. One more. Tu jest, tu jeszcze coś jest. A tu jest znowu toaleta i nic nie ma standardowo. Tu jest znowu toaleta i znowu nic nie ma. Fuck. No dobra, to jest cywil. Szkoda, że cię nie mogę. Taki ładny headshot. Ach. To by było piękne. Dobra, nikogo nie ma. Yy, uuu. Co, nie potwieraliśmy? Czy jest kolejna część? To jest kolejna część. Dobra. Tak, taka szybka obczajka, czy nic nie ma, bo zawsze, zawsze te punkciki są ważne. Mm, nie ma.
Słabo. Dobra, pędzimy dalej.
Left!
Where's left? Left? Nie ma nikogo, skończ gadać, babo. Lol. Dobra, wyszedł jeden.
Fish in a barrel, hole.
What the fuck? What the hell? Dobra, wyjdź, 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 wyjdź. Zabiję cię, patrz, patrz, patrz. Zabiję cię, ha, ha, ha. Dobra, jest dobrze. E! Skąd? Na horyzoncie nikogo nie ma. Pędzimy dalej.
Behind!
Otwieraj, otwieraj. A, jakbyś nie mógł wybić szyby, taczy tego. Drzwi, no. Już takie drzwi kartonowe nie są ciężkie. Okej, wysadziłem to, nawet nie wiedziałem.
Right!
Idź w miejsce, gdzie trzymany jest Jesus. Fuck you, Dolan.
There's no end to these assholes!
O, przedmiot specjalny. Dobra, może ta suka nie wykryje.
They're closing in on
A, A na czysto. Frajerzy. Macie nejda, cioty.
Grenade!
A, tak, odłamkowym.
Looks like you've got this.
Pięknie. Frajerzy, te. Tutaj nie było co myśleć, to są frajerzy po prostu. Moja krew umierania.
Move it, move it, let's go!
There's more of them!
Move!
O, mam jeszcze jednego? Jest, jeszcze jeden, ostatni to był.
Grenade!
Bye bye. O, ich pięknie zdjąłem. A chyba poszło ze dwóch.
Behind!
Okej. Przepatrzmy jeszcze, może coś tutaj będzie. Ni chuj. Wracamy. Scumbagi zasrane. A, drzwiami. A oknem to już nie mogę sobie wyjść, no bo po co? O, ale był piękny headshot, widzieliście? W sumie może zaraz. Zmień. O, tak, strzelba się przyda. Na krótki dystans, który tutaj mam nadzieję.
Hey, get your ass behind something!
Albo zaraz. Spas lepszy. Dokładnie. Spasik dwunastka. Hmm.
Ahead!
Go, go, go!
Faprum.
Fuck, I'm all turned around here!
A, dobra.
Through there!
Where's my next cover?
They're laying fire down on that entrance!
Teraz! Okay. E, Teraz! Chyba źle zrobiłem. E, A, mogę przejść. Załadujmy. Hi, bitch! A, fajnie, spasik. Tak. Przedmiot specjalny, dziękuję. Ha. Ale ze, ale ze mnie gnój. Prawie trzynasty level mamy tego, dobrze. Cieszę się z tego powodu. Ym, dobra. Idę na górę. O!
I did not
Jezu, włączyłem T K, co za no-brain.
but a motherfucking
Forward.
Co za bieda. Ja jebie.
Right!
Ale prawdopodobnie przez to przeżyłem. Nie mogę tu przejść, nie? Yy... Cześć. Fuck! Nie mam tego! God damn. Fal. To ta syfna broń. Ja jebie.
Ahead!
Dobra, musi być. Musi nam wystarczyć. Uuu, yy, tak, ja idę tutaj.
You wait for my signal.
Wait. Five, four, three, two, one. Let's go! Alamo!
F B I! Everybody down!
Jedziesz. Jeden. Dwa, trzy. Strzelę jeszcze? Tak, to była, to była ładna akcja, stwierdzam. Dobra, ale wyciągnijmy naszego fala. I może nam się uda coś wykombinować.
Left!
Mm, okej. Pusto. O, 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 przedmiot specjalny. Cześć.
Did you just do what I thought you did?
Just doing my job.
Spokojnie. Hmm. Spokojnie.
Right!
To chyba, chyba ja tylko je, nie jestem taki najlepszy. <laughs>
Are you all right, Jesus?
I have to call my father. Alvarez is a pinche traitor.
Dobra, jedziemy po tego Jesusa.
Don't worry. That pendejo will pay. There's a car waiting outside. Go. We'll stay and finish this. Emilio, you go with Jesus, okay?
No.
No! I wanna do these motherfuckers myself.
On chce nas zabić, super.
No. You get shot and your father will kill me, mijo.
I'll give you the signal.
Get out of here.
Gangsterka w naszym wykonaniu jest niesamowita.
Go.
Uwaga, zaraz będzie epicko.
Paco, watch the door. Get ready now.
Jeden. Wchodzimy, panowie i panie.
Say your prayers.
Jeb.
Everybody for you.
Everybody down!
Jesus. He's dead. Jesusa zdjąłem już chyba.
You know, you don't have to do this all by
I
A jednak Jesusa
yourself.
heard there's a car waiting for you, Jesus.
nie mogłem zdjąć. Cześć, cześć skurwielu.
Come on, let's go for a ride.
Bitch! Frajerzy. Dobra, więc pieprzamy.
Get in!
Uuu! Pięknie. O, oh, fuck. Dobra, czyli że nie mogę w nic wjeżdżać. Ach, te samochody w tej grze.
Watch out!
O!
What the fuck is that, man?
Fuck. Ja, ja też chyba jadę Hummerem. Też powinien mieć siłę.
Right!
Samochodów. Hummer to Hummer.
Look out! Turn!
O, pięknie.
Damn!
Roadkill.
Don't slow down!
Dead friend.
Through the gate!
Jump!
Fuck, it's shut!
O!
So what?
Jakie to było słabe. Jedź, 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 jedź.
Behind!
Fuck! Jezus, ta fizyka samochodów. O niej gorszej się nie dało, powiem wam.
Watch out!
Ale ci Bóg, że Dev Island jest dobre.
R P G? They're gonna kill him instead of rescue him!
Eee.
You see, pendejo? They don't give a shit about you. What are they doing?
Leci.
They're gonna blow this shit sky high!
We'll make it.
Fuck yourself.
Fuck!
Dobra. E, tylko ich sprzątnijcie, proszę was. Ja, moc, teraz jest prędkość.
Everyone all right?
Cover the car!
Jesus jest? To jest Jesus!
They're after us!
To nie, to my nie wzięliśmy w końcu Jesusa? O! Jezus. E, to jest chyba nasz przeciwnik. Tak, to jest przeciwnik, któremu nie mogę zajechać drogi oczywiście. Dobra. Nie jest źle, nie jest źle. A, frajerzy.
Right!
They're close enough to kill now.
Eee, no.
Damn! Hit the brakes!
Just hang on.
Spokojnie.
This way? Where the hell you going?
I have no fucking idea.
Aha. Everywhere. Idziemy na jakieś zadupy, gdzie nas tylko nie zabiją. Ale w Ameryce i w Meksyku nie ma takiego miejsca. E, muszę jakoś tak manewrować, żeby mnie nie zestrzelili gnoje. Eee, dobra, dobra. O, dobra, one ich zar... Okej, wybuchli. Buchnęli. Nie, a fuck this. Explode.
Is there a way out of this?
O.
Fuck it.
This is just great.
O. Jest Jesus z tyłu. O Jezu.
Too late.
Fuck, się zapatrzyłem na Jesusa.
Holy
Watch out!
Co się stało? Co jest? Ha.
Stop!
Zamierzone. Jesus ucieka, szybko.
Don't shoot! It's me! Don't shoot!
No! God damn.
Time to take him out.
Fuck. Dobra, bez opierdalania się.
Go after. I will make mine arrows drunk with blood, and my sword shall devour flesh. And I will run!
Widzę Jesusa. A, nie udało się dobrze to wykorzystać.
After him!
Tutaj bez zbliżenia nie macie co grać.
Where is he?
Kto jeszcze był? Tak, tak daleko. Trafili cię. Kryj się! Fuck! O! Berserker. O! Tyle achievementów, pięknie. Co tam chciałem zbierz granat? Nie. O! Nie jest źle.
Ahead.
Kurde, chyba cię trafiłem w heada, ale dobra, nieważne. A spokojnie, nie pozwolę mu uciec.
You're not getting away, you hear me?
Oni tak jak ja nie potrafią strzelać. Cześć.
Stop! Hey, Jesus!
Pociąg!
Everybody charged up.
Pozwól uciec!
Try that again and I'll hog-tie you.
Chodź tu! Ty frajerze.
Let's get him the hell out of here.
Ha, ha. Mili atak. Uuu! Nieźle. Blokowaliśmy U S P. O. Dobra, jedziemy dalej. Kontynuuj, dalej, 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 dalej. O! Co się będzie dalej działo?
The Mexican government is reporting one of the largest art robberies in decades, as dozens of rare pre-Columbian art objects, some dating back to the time of the Aztecs, have disappeared from the National Museum in Juarez.
O! A jednak to ukradliśmy, niestety. Dobra. Huh. To było trochę słabe.
Everybody ready?
Nie wiem, czy pominąłem coś, czy nie. Tutaj... E, tutaj chyba gra lekko ssie. Nie wiem, o co chodzi.
Let's go grab a seat.
Aha. Ale dobra. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał po resztę materiałów. Pa, pa!